Gdyby został mi tylko jeden dzień życia, to chciałbym go spędzić w Paryżu, a w tym filmie pokażę Wam, jaką trasę bym wybrał, żeby zobaczyć jak najwięcej w tak krótkim czasie. Standardowo mam dla Was dwie opcje. Luźną trasę, która ma około 7 km i zaznaczę ją na różowo, oraz drugą trochę bardziej ambitną z dodatkowymi atrakcjami, która ma około 10 km. Zaczniemy od przejazdu metrem w okolice wieży Eiffla. Najlepiej wysiąść na Trocadero, jeśli zależy Wam na tym, żeby mieć efekt wow. Jest to po pierwsze chyba najbardziej instagramowe miejsce w całym Paryżu, a do tego, gdy wysiadamy na Trocadero, to mijamy takie dwa wysokie budynki i nagle naszym oczom ukazuje się już taka gigantyczna wieża Eiffla i robi to naprawdę duże wrażenie. Polecam także poszukać inspiracji, jak zrobić ciekawe zdjęcia w tym miejscu. Jeśli macie tylko jeden dzień, to wchodzenie na wieżę nie jest zbyt dobrym pomysłem, ponieważ musicie na to poświęcić około 3 godzin. Warto za to wybrać się na lot balonem. To 30 minut spaceru, a później wrócimy pociągiem. Najpierw musicie przejść przez dwupiętrowy most Bir Hakeim na wyspę na Sekwanie. Jest to świetne miejsce do zdjęć, zarówno z wieżą Eiffla, jak i bez niej. A jeśli oglądaliście serial Lupin, to na pewno kojarzycie ten most. Następnie przechodzimy na drugą stronę wyspy, do Statuy Wolności. To największa Statua Wolności w Paryżu i to właśnie ta Statua Wolności, a nie ta amerykańska, została ubrana w koszulkę Nike. Była to bardzo głośna akcja, a na koszulce znajdowało się nazwisko francuskiego koszykarza. Idziemy dalej aż do parku André Citroën. Dawniej była tu fabryka samochodów, a dziś to futurystyczny park jak sceneria jakiegoś filmu. Odlatuje stąd balon Generali. Kilkanaście euro za 10-minutowy lot, ale myślę, że to najlepszy sposób na oglądanie Paryża z wysokości. Sprawdźcie tylko godziny otwarcia oraz pogodę, bo czasem loty są odwołane. W tym miejscu polecam zrobić małe zakupy i wrzucić do koszyka jeden z francuskich serów, szczególnie polecam Comté, do tego coś do picia i ewentualnie coś na deser. Przyda się także bagietka, ale francuskie wypieki polecam kupować we francuskich piekarniach, czyli boulangerie. Kolejnym miejscem na trasie, zarówno tej ambitnej, jak i podstawowej, są Pola Marsowe. Warto zapamiętać, że z jednej strony wieży mamy Trocadero, a z drugiej Pola Marsowe. I właśnie na polach marsowych zrobimy sobie piknik. Serio, nie żartuję. W Paryżu pikniki to bardzo popularny sposób na przerwę w pracy, a pomysł ten doskonale sprawdzi się także podczas zwiedzania. W wolnym czasie możecie pomyśleć również nad tym, żeby podejść bezpośrednio pod wieżę. Nie potrzebujecie do tego biletu, ale musicie przejść przez kontrolę bezpieczeństwa, tak jak na lotnisku. Mam też dla Was dwie wskazówki. Po pierwsze, w Paryżu bardzo łatwo uzupełnicie zapasy wody, a paryska woda jest naprawdę bardzo smaczna. Po drugie, powinniście uważać na oszustów. Jeśli ktoś chce Was namówić na gry hazardowe albo skłonić do podpisania czegoś, to jest to scam. I najlepiej odpowiadać po polsku, że totalnie nic nie rozumiecie. Jeśli ktoś chce Wam dać coś za darmo, na przykład bransoletkę, to na pewno trzeba będzie za to zapłacić. W Paryżu spotkacie także wielu sprzedawców z takimi małymi wieżami Eiffla w bardzo atrakcyjnych cenach. Oni również nie robią tego legalnie, ale raczej nie powinni Was oszukać. No chyba że targujecie się, mówiąc, że macie ostatnie 2 euro, a później pytacie, czy mają wydać.
Następnie udamy się w stronę Luwru. Po drodze mijamy trzy pałace i tutaj muszę dodać, że we Francji to słowo ma znacznie szersze znaczenie i nie są to miejsca związane z królami Francji. Najpierw mijamy pałac Tokio, pod którym znajduje się bardzo popularny skate spot. I tutaj dodam, że jeśli nie planujecie odwiedzać żadnego muzeum, to zwiedzanie Paryża na deskorolce jest naprawdę bardzo dobrym pomysłem. Następnie docieramy do dosyć smutnego miejsca, czyli tunelu, w którym zginęła księżna Diana. Nad tunelem znajduje się Płomień Wolności, którego historia jest znacznie dłuższa i bardziej związana ze Stanami Zjednoczonymi niż z Wielką Brytanią, bo to replika ognia ze Statuy Wolności. Ale ze względu na swoją lokalizację staje się trochę symbolem Diany. W tej okolicy znajduje się także rzeźba, którą Paryżanie wykorzystują do oceniania ryzyka powodzi. Waszą uwagę na pewno przykuje most Aleksandra III. Nazwa nawiązuje do jednego z carów Rosji i związana jest z pewnym sojuszem, a złote rzeźby to alegorie sławy. Wiem, trochę dziwnie to brzmi, ale chodzi o sławę w sztuce oraz w nauce, a także w walce oraz na wojnie. Po drugiej stronie rzeki możecie zobaczyć Les Invalides, czyli miejsce zbudowane dla weteranów wojennych, którego budowę zlecił Król Słońce, czyli Ludwik XIV. Pod złotą kopułą spoczywa natomiast Napoleon Bonaparte. My jednak odbijamy w drugą stronę, mijając wielki oraz mały pałac. Zostały one stworzone, podobnie jak wieża Eiffla, z myślą o jednej z wystaw światowych. I podobnie jak wieża, początkowo miały być rozebrane, ale wciąż do dziś są wykorzystywane. Przechodząc dalej, docieramy do Champs-Élysées, czyli Pól Elizejskich. Gdybyśmy poszli w lewo, to dotrzemy do Łuku Triumfalnego, mijając po drodze wiele luksusowych sklepów, takich jak Louis Vuitton czy Dior. My jednak nie mamy czasu na zakupy i skręcamy w prawo. Mówiłem już o tym, że w Paryżu bardzo łatwo znaleźć wodę pitną. Najbardziej ikoniczne fontanny z wodą pitną, najczęściej w kolorze zielonym, z takimi kariatydami, zostały ufundowane przez Wallace'a. Dwie takie fontanny możecie znaleźć właśnie na początku Pól Elizejskich. Obok znajduje się Place de la Concorde, czyli Plac Zgody, co jest pewnego rodzaju ironią, bo właśnie na tym placu stała gilotyna, a życie stracił chociażby Ludwik XVI. Obecnie na placu znajduje się obelisk ze świątyni w Luksorze, który ma ponad 3000 lat i jest prezentem od władz Egiptu za to, że francuski egiptolog jako pierwszy odczytał hieroglify. Następnie przechodzimy przez ogrody Tuileries i naszym oczom ukazuje się łuk triumfalny karuzeli. W Paryżu na jednej linii znajdują się aż trzy łuki triumfalne. Największy jest nowoczesny łuk w dzielnicy La Défense. Następnie mamy ten najbardziej znany łuk triumfalny na końcu Pól Elizejskich i w końcu łuk karuzeli. Te dwa łuki związane są ze zwycięstwami Napoleona, ale właściwie tylko łuk triumfalny karuzeli został ukończony za jego życia. I to jest ten najbardziej pozytywny symbol zwycięstwa, ponieważ właśnie pod tym łukiem Napoleon mógł przejeżdżać niczym nowy Cezar. Musiał jedynie oddać konie, ponieważ oryginalnie w tym miejscu znajdowała się kwadryga z Bazyliki Świętego Marka w Wenecji. Przechodząc dalej przez plac Karuzeli, zwróćcie uwagę na rondo, ponieważ tak naprawdę to nie jest rondo, tylko miejsce ukrycia Odwróconej piramidy. W końcu docieramy do atrakcji numer 1, czyli do Luwru, na temat którego nagrałem już film, ale w skrócie dodam, że jest to najchętniej odwiedzane muzeum na świecie. Nie we Francji czy w Europie, tylko na całym świecie. I poza oczywistymi dziełami sztuki, takimi jak Mona Lisa, Nike z Samotraki czy Wolność wiodąca lud na barykady, to jest tutaj także niezwykły dział starożytnego Egiptu, którym mogą równać się chyba tylko zbiory samego Egiptu. Duże wrażenie może zrobić na Was taki dziedziniec cały wypełniony rzeźbami oraz wiele rzeźb i obrazów, które powstawały w różnych czasach, chociażby w rokoko. Żeby zwiedzić Luwr na spokojnie, to potrzebny nam jest przynajmniej jeden dzień, ale nawet taka krótka wizyta jest bardzo ciekawym i niesamowitym doświadczeniem. Gdy byłem w Luwrze po raz pierwszy, to miałem na to niecałą godzinę. W moim planie przewiduję 3 godziny na Luwr, żeby trochę schronić się przed upałem. Pamiętajcie, że mając mniej niż 26 lat, wystarczy się uśmiechnąć, pokazać ID i poprosić o darmowy bilet. Pamiętajcie również o tym, żeby przy wejściu zabrać sobie taką mapkę. Znajdziecie je tylko przy wejściu, więc warto o tym pamiętać. Gdy wyjdziemy z Luwru, to kierujemy się na Pont des Arts, czyli słynny most z kłódeczkami. Chociaż kłódeczek już nie ma, ponieważ ważyły kilka ton i w obawie o zawalenie się mostu zostały usunięte. Ale most i tak jest warty uwagi. Zaraz za mostem schodzimy schodami w dół, żeby znaleźć się bliżej Sekwany, czyli niemalże pod mostem. Spacery przy Sekwanie raczej rzadko pojawiają się wśród najlepszych atrakcji Paryża, ale moim zdaniem jest to jedno z miejsc, gdzie najbardziej czuje się ten niezwykły paryski klimat. Idziemy w stronę Île de la Cité, czyli wyspy, na której Paryż powstał i gdzie znajduje się katedra Notre Dame. Najpierw mijamy jednak Pont Neuf, czyli najstarszy most Paryża, choć jego nazwa oznacza nowy most, ponieważ faktycznie był to pierwszy most, który powstał bez zabudowy. Starsze mosty, które powstawały chociażby w średniowieczu, wyglądały trochę jak most w Volantis z serialu Gra o Tron. Droga przy Sekwanie zaprowadzi Was niemal pod katedrę, ale polecam zrobić jeszcze kilka dodatkowych kroków, ponieważ Notre Dame to budowla gotycka i najciekawiej wygląda właśnie z boku oraz od tyłu, gdzie najlepiej widać te wszystkie łuki przyporowe. Jeśli jakimś cudem nie kojarzycie, co to Notre Dame, to jest to miejsce, które zyskało sławę dzięki powieści Victora Hugo, której głównymi bohaterami są dzwonnik Quasimodo oraz piękna Esmeralda. O miejscu tym było również głośno w kontekście pożaru. Właściwie dopiero niedawno otwarto Notre Dame. W wyniku pożaru katedra musiała zostać dokładnie oczyszczona i dzięki temu ta średniowieczna budowla wygląda teraz jak nowa, dlatego myślę, że warto wejść do środka.
Tęsknię za Paryżem i płaczę za Notre Dame.
Jeśli dobrze stoicie z czasem, warto zobaczyć również kilka miejsc w okolicy. Idąc właściwie kilka metrów na południe, dotrzecie do Rue du Chat qui Pêche, czyli ulicy kota, który łowił ryby. Jest to związane z paryską legendą, według której na tej wąskiej ulicy mieszkał kiedyś kot, który polował głównie na ryby z Sekwany. Był w tym tak dobry, że krążyły historie o tym, że potrafi złapać rybę jednym ruchem łapy, a niektórzy mówili nawet o zdolności telekinezy.
Niedaleko znajduje się także słynna księgarnia Shakespeare and Company, która związana jest raczej z anglojęzyczną literaturą i kupując tam książkę, koniecznie poproście o przybicie pieczątki. Po tej stronie Sekwany znajduje się również dzielnica łacińska, czyli dzielnica studentów i można tam znaleźć dużo dobrego i taniego jedzenia. Szczególnie polecam francuskie naleśniki w wersji na słono. Dzielnicę łacińską możecie potraktować także jako alternatywę, dodatkowe atrakcje albo pomysł na drugi dzień. W tej okolicy znajdziecie ogrody luksemburskie, Sorbonę czy galerię paleontologii. Z drugiej strony, czyli idąc od Notre Dame na północ, warto wybrać się do Le Centre Pompidou. Zajmie Wam to około 10 minut i jest to nie tylko Muzeum Sztuki Współczesnej, ale także niezwykle ciekawy budynek i możliwość oglądania Paryża z perspektywy ruchomych schodów. Obok Pompidou znajdują się również ciekawe murale. Jeden z nich namalował twórca marki Obey, natomiast Invader zostawił tam jedną ze swoich największych prac. Ogólnie prace Invadera będą Wam towarzyszyły praktycznie przez cały czas, ponieważ w Paryżu jest ich ponad 1500. By the way, polecam obejrzeć mój film na temat paryskiego street artu. Kolejnym miejscem, które odwiedzimy, jest dzielnica artystów, czyli Montmartre. Podjedziemy tam metrem, wysiadamy na przystanku Château Rouge, żeby być już praktycznie na szczycie wzgórza Montmartre. Następnie kierujemy się w stronę Bazyliki Sacré-Cœur, która wygląda trochę jak Taj Mahal, ale stylem ma nawiązywać do początków chrześcijaństwa, związanych częściowo z Bizancjum. Legenda głosi, że modlitwy o szczęście i znalezienie miłości są najskuteczniejsze właśnie z tego miejsca. Warto w tym miejscu zrobić także krótką przerwę na toaletę i trochę się ogarnąć, ponieważ Montmartre to idealne miejsce na zdjęcia. Spod bazyliki doskonale widać cały Paryż, ponieważ znajduje się ona na wzgórzu, a do tego wszędzie jest pełno schodów i innych bardzo fotogenicznych miejsc. Mam dla Was również taką wskazówkę, co zrobić w sytuacji, gdy totalnie nie potraficie pozować, a zależy Wam na tym, żeby mieć jakieś ładne zdjęcia z Paryża. Idealnym rozwiązaniem są właśnie schody. Wystarczy, że pozując podejdziecie kilka kroków do góry, kilka kroków w dół, obrócicie się, złapiecie barierki, popatrzycie w obiektyw aparatu albo trochę obok i z takiej sesji wyjdzie Wam przynajmniej kilka ciekawych ujęć. Wiele osób zarzuca dzielnicy Montmartre, że stała się zbyt komercyjna i może faktycznie to miejsce wygląda inaczej niż lata temu, ale moim zdaniem wciąż jest to najbardziej artystyczna i romantyczna część Paryża. Tutaj czuć tą wolność i to, że Paryż jest takim miłym i kochanym miastem. Polecam albo zgubić się w dzielnicy Montmartre, albo poszukać takich najbardziej znanych miejsc. Jednym z takich miejsc jest Place du Tertre, czyli miejsce, przy którym siedzieli dawniej tacy artyści jak Van Gogh, Picasso, Dali czy Toulouse-Lautrec. Znajdziecie tutaj również dużo takich bardziej instagramowych miejsc, jak La Maison Rouge i urokliwe uliczki obok, choć nie traktowałbym tego miejsca jako restaurację, ponieważ ma niezbyt dobre opinie, Jest tu też piekarnia wzorowana na serialu Miraculum. Popularnym miejscem jest także Le Mur de Je t'aime, czyli Ściana Miłości, oraz Café des Deux Moulins, czyli miejsce z filmu Amelia. Jeśli nie kojarzycie tego filmu, to koniecznie nadróbcie przed przyjazdem do Paryża. Gdy zaczyna się ściemniać, to moim zdaniem najlepiej znaleźć się w okolicy placu Pigalle. Słynny kabaret Moulin Rouge oraz cała dzielnica Montmartre wyglądają naprawdę niesamowicie w nocy, gdy wszystko jest oświetlone latarniami oraz neonami. Przypuszczam, że część z Was zastanawia się jeszcze nad tym, czy nie dałoby się może dodać do programu oglądania wieży Eiffla nocą, która jest taka oświetlona. W wielu przypadkach nie będzie to znaczącym problemem. Wystarczy, że w drodze powrotnej zamiast przesiadać się pod ziemią w metrze, to wysiądziecie w okolicy wieży Eiffla, zobaczycie tą waszą oświetloną wieżę i następnie będziecie kontynuować waszą podróż. Pamiętajcie jednak, że po północy może być pewien problem z komunikacją miejską. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, polecam moje pozostałe filmy na temat Paryża. Hello!